Witajcie w kolejnym odcinku w ramach Festiwalu Kultury Bez Barier. Dzisiaj opowiemy Wam o jaszczurkach.
Przedstawiam Wam agamę karłowatą o imieniu Różyczka. Imię swoje zawdzięcza całej masie kolcy, które pokrywają jej ciało i służą do obrony. Gdybyście na przykład byli głodni i mieli ochotę zjeść różyczkę, to nie smakowałaby Wam, <laughs> ponieważ jest twarda i kłująca. Różyczka jest bezbronna, dlatego uwielbia się maskować, a że żyje na australijskiej pustyni, to idealnie wtapia się w tło kamieni i piasku i jest wtedy niewidoczna. Za to ona obserwuje wszystkich i doskonale słyszy. Zobaczcie, te dwie dziurki z boku głowy to są jej uszy. Jaszczurki w przeciwieństwie do węży słyszą, tylko w przeciwieństwie z kolei do nas nie mają małżowiny usznej, tylko same otwory słuchowe. Powiedziałam, Różyczka jest agamą karłowatą. W Australii mieszka jej większa kuzynka agama brodata, która jest pokaźniejszych rozmiarów, natomiast róża już jest dorosła, większa nie będzie, zatem ma mniejszy nieco apetyt i trzymamy ją w znacznie mniejszym terrarium. Natomiast inne nasze agamy zobaczycie już za chwilę.
Witajcie! Zgodnie z zapowiedzią przedstawiam Wam naszą kolejną jaszczurkę. To też jest agama, ale to już jest ta większa, o której była mowa, czyli taka prawdziwa agama brodata. To jest akurat nasza Baśka, no i trzeba przyznać, że Baśka akurat jest bardzo okazała, nawet jak na agamę. No co tu dużo mówić, po prostu ma świetny apetyt, bardzo lubi jeść, nigdy nie wybrzydza i niestety troszeczkę to widać. Do tego Baśka jest trochę leniuszkiem i niekoniecznie lubi e, aktywność, nie za dużo się rusza. No i tutaj boczki, nóżki, ogonek są troszeczkę przygrube, ale pracujemy nad tym. A propos, skoro już mówimy o ogonku, zobaczcie co, jak wygląda ogon naszej Basi. Pewnie słyszeliście o tym, że wiele jaszczurek ma możliwość odczepiania fragmentu swojego ogona, ale później ten ogon się regeneruje. Jeżeli chodzi o agamy brodate, takiej zdolności nie ma, więc tutaj Basia po prostu miała w swoim poprzednim życiu u poprzedniego właściciela drobny wypadek i niestety ogon trzeba było amputować. Jak widzicie, nic nie odrosło, więc też jest to dowód na to, że faktycznie nie ma takich zdolności regeneracyjnych. Także Basia żyje sobie z takim krótszym ogonkiem, ale szczerze mówiąc specjalnie jej to w życiu nie przeszkadza.
Gdybyście chcieli mieć taką jaszczurkę w domu, to oczywiście najpierw trzeba się dowiedzieć, jak należy się takim gadem zaopiekować, bo wcale nie jest to wbrew pozorom takie proste. Jaszczurki muszą mieszkać w terrarium, nie są to zwierzęta, które mogą tak jak pies biegać sobie na przykład luzem po dywanie, więc najpierw musicie się zaopatrzyć w odpowiednio wyposażone terrarium, co nawiasem mówiąc wcale nie jest takie tanie. E, bardzo ważną sprawą jest oświetlenie, bo jaszczurka musi mieć żarówkę, która udaje słoneczko, musi mieć odpowiednie promienie, żeby zdrowo się rozwijać i rosnąć. No i musi być ogólnie ciepło, odpowiednia wilgotność, a to, co jest chyba najważniejsze w ogóle dla wszystkich żywych stworzeń, to oczywiście odpowiednie pożywienie. Czyli co jedzą takie agamy brodate? Są to jaszczurki wszystkożerne. Pewnie większości z Was jaszczurki kojarzą się właśnie z polowaniem na owady. Agama też oczywiście to robi, ale w jej diecie absolutnie nie może zabraknąć roślin. I tutaj możecie właśnie zobaczyć, co na przykład lubi podjadać sobie nasza Basia. Oczywiście to nie jest jej jednorazowa porcja. Tutaj mamy akurat larwy próchnojadów. Niestety jak ktoś nie uwielbia robali, brzydzi się ich, to może to być dla niego dosyć trudne. W każdym razie takie owady rozmaite, świerszcze, próchnojady, karaczany czy szarańcza muszą się znaleźć w diecie agamy. Ale oprócz tego bardzo ważne są też rośliny. To są różne drobne fragmentki, fragmenty listków, mogą też być kwiaty, owoce i warzywa. Spróbujemy teraz nakarmić naszą Basię, tak żebyście zobaczyli, jak to wygląda. I tutaj zaserwujemy jednego takiego robaczka. Słuchajcie, jaszczurki nie za dobrze widzą kształty, dla nich najważniejszy jest tak naprawdę ruch, więc niestety te robale muszą być po prostu żywe i dopiero jak jaszczurka zauważy, że coś się w misce rusza, wtedy będzie chciała na to zapolować. Może tak spróbujemy. Basia jest zainteresowana, ale chyba troszkę się zawstydziła kamerą. No niestety, słuchajcie, chyba... A jednak.
Mam nadzieję, że udało Wam się zobaczyć, że najpierw jaszczurka właśnie wyciąga język, do języka przylepia owada i później dopiero go rozdrabnia swoimi ząbkami. Zęby, nie wiem czy zauważyliście, są niewielkie i nie są zbyt ostre. Wszystkie mniej więcej wyglądają tak samo, nie ma tu jakichś takich kłów czy trzonowców, tak jak u nas, tylko wszystkie ząbki są równe, podobnej wielkości. Nie są specjalnie ostre, agamy ogólnie nie są agresywne, więc nie powinno się nigdy tak wydarzyć, że będzie chciała Was ugryźć, a nawet gdyby przypadkiem na przykład przy pobieraniu jedzenia coś takiego się zdarzyło, to nie będzie to jakieś strasznie bolesne. Poznaliście przed chwilą nasze dwie agamowe dziewczyny, Różyczkę i Baśkę, a teraz przyszła pora na jedynego samca w naszym towarzystwie, chociaż muszę Wam powiedzieć, że oni nie mieszkają razem, mogłoby to być troszeczkę kłopotliwe i mogłoby być za dużo awantur w takim wspólnym terrarium, każdy ma swoje mieszkanko. To jest właśnie nasz samiec, nazywa się Speedy, nie da się ukryć, że jest najchudszy proporcjonalnie z całego towarzystwa, ale to też wynika z tego, że jest właśnie bardzo szybki, stąd jego nazwa Speedy. On uwielbia jeść i szczerze mówiąc pierwszy opróżnia swoją miseczkę codziennie, ale też sporo się rusza, jest bardzo aktywny, no i dlatego trzyma e, linię. Zresztą dziewczynom czasami w pewnym wieku troszkę trudniej jest właśnie utrzymać szczupłą sylwetkę. Zwróćcie uwagę, że on jest w ogóle trochę ciemniejszy niż Baśka i Różyczka. Tak naprawdę agamy nie wszystkie mają taki sam kolor. Niektóre są jaśniejsze, niektóre są bardziej szare, tak jak nasz chłopak. Są też takie bardziej pomarańczowe. No to jest taka zmienność osobnicza, ale też tak naprawdę agama może troszeczkę zmieniać swój kolor w zależności od temperatury i nastroju. Nie robi tego tak spektakularnie jak kameleon, natomiast na przykład kiedy jest jej za ciepło, robi się po prostu troszeczkę jaśniejsza, kiedy jest jej chłodno, robi się ciemniejsza, żeby skumulować ciepło. No i też kiedy jest mocno czarna albo wręcz tutaj cała broda się robi taka właśnie ciemna, nabrzmiała, to możemy się domyślać, że nasza agama jest po prostu zdenerwowana albo wystraszona. Czy agamy są łatwymi jaszczurkami w hodowli? W sumie tak, tak szczerze mówiąc chyba są to najpopularniejsze jaszczurki do hodowania w domu. One są dobre nawet dla takich początkujących hodowców, bo w sumie znoszą dużo naszych zaniedbań. Natomiast tak jak mówiłam na początku, nie może to być nieprzemyślany zakup, musicie się zastanowić, sprawić agamie odpowiednie terrarium, zadbać o odpowiedni pokarm i dopiero wtedy można zaczynać swoją przygodę z jaszczurkami.
Przedstawiam Wam żółtobuzika bałkańskiego, czyli krewnego naszego padalca, czyli beznogą jaszczurkę. W porównaniu z naszym padalcem jest znacznie większy, masywniejszy i potężniejszy. Jak odróżnić węża od beznogiej jaszczurki? Zobaczcie, że jaszczurki mają uszy. Z boku głowy ma takie maleńkie otworki, dzięki którym słyszy. Jest długi, ale składa się z ciała i dosyć długiego ogona. Zobaczcie tutaj, w tym miejscu jest otwór kloaczny, czyli to jest koniec jego ciała, natomiast wszystko, co jest za tym fragmentem, to jest jego ogon. Jest znacznie dłuższy niż u węża. Jak większość jaszczurek nie przepada za wyjmowaniem z terrarium, braniem na ręce i głaskaniem. E, ciężko to znosi, zresztą widać po nim, że bynajmniej nie jest zachwycony. Jest to raczej trudna w hodowli jaszczurka, e, wymaga więcej zaangażowania. E, bardzo lubi jeść, my karmimy ją oczywiście pokarmem zwierzęcym. Co kilka dni dostaje albo owady, albo mysiego noworodka.
Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć trochę więcej na temat gekonów. Są to oczywiście gady, jaszczurki. Mówi się, że to najbardziej prymitywne jaszczurki ze wszystkich, no ale jak tu mówić, że najbardziej prymitywne, jak takie piękne, niesamowite i kontaktowe. Co zwraca największą uwagę? No, spłaszczona główka i skośnie skierowane oczy, które pomagają w polowaniu. Te oczy mogą być albo ze źrenicami okrągłymi, albo mogą mieć źrenice takie poprzeczne, wydłużone i wtedy wiemy, że to jest gekon nocny. Więc tutaj mamy gekona lamparciego. I jak myślicie, nocny czy dzienny? Widać, że źrenice ma takie wydłużone, niezaokrąglone. No wiadomo, nocny. Co jeszcze jest takie charakterystyczne dla gekonów? Ano to, że mają bardzo długi język, którego często używają do czyszczenia swoich powiek, swoich oczu, ponieważ powieki mają zrośnięte. Natomiast gekon lamparci akurat wyjątkowo nie ma, niemniej czasami też potrafi używać języka takiego właśnie wydłużonego, także nie zdziwcie się, do czyszczenia właśnie swoich oczu. Ma, gekony mają przepiękną skórę, taką aksamitną. Jest ona bardzo cieniusieńka, pokryta łuskami, takimi ziarnistymi łuskami, które na siebie wyjątkowo, zupełnie inaczej niż u innych jaszczurek, nie nachodzą. No, dzięki temu jest też przepiękny ogon.
Też dość nietypowy jak na jaszczurkę, bardzo długi, taki wydatny. Właściwie jest tak długi, jak cała reszta jaszczurki bardzo często. No i gruby. Służy im do tego, żeby balansować w czasie, kiedy wykonują skok na, na swoją zdobycz, ale również do, do tego, żeby gromadzić zapasy tłuszczu w, właśnie w tym ogonie. Ogon ma zdolność do odrastania, jeżeli jaszczurka utraci go, broniąc się przed jakimiś większymi wrogami, przed jaszczurkami i też innymi drapieżnymi zwierzętami. Niemniej już ogon potem nie jest taki piękny, ten, który odrośnie, nie jest aż tak wydatny. Natomiast na szczęście jest możliwe, żeby odrósł. Kolejną charakterystyczną dla gekonów cechą jest posiadanie przylg na tylnych i przednich kończynach. Te przylgi umożliwiają im chodzenie po powierzchniach pionowych, nawet po szybach. Natomiast jeśli chodzi o gekona lamparciego, to jest naziemny gekon i on takiej właściwości nie posiada. Ma delikatne pazurki, którymi się właśnie nie przetrzymuje, natomiast przylg jako takich nie ma. Jeśli chodzi o hodowlę gekonów, no to hodowla nie jest bardzo trudna, niemniej trzeba przestrzegać kilku podstawowych reguł. Przede wszystkim temperatura musi być odpowiednia, nie może w nocy spadać poniżej piętnastu do szesnastu stopni, natomiast idealną temperaturą jest dwadzieścia dziewięć trzydzieści stopni. Terrarium nie musi być duże, wystarczy terrarium sześćdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści. Natomiast bardzo istotne jest, i o tym pamiętajcie, że piach, pomimo że się wydaje naturalnym podłożem, to jednak nie jest za dobry dla, dla gekonów, dlatego że one często połykają go i wtedy mogą sobie zaczopować przewód pokarmowy. Jeśli chodzi o odżywianie, no to oczywiście drobne bezkręgowce, tutaj mączniki są najlepsze dla nich, natomiast też nie pogardzą świerszczami, karaczanami. I tutaj dobrze jest też zastosować mieszanki mineralno-witaminowe dla wzbogacenia ich diety oraz wapno w jakimś małym spodeczku, talerzyku. Dobrze, żeby było dostępne. Charakterystyczną cechą dla gekonów jest też zmiana koloru. No, nie jest to taka spektakularna zmiana jak u kameleonów, że mogą się dopasować do każdego środowiska, ale lekko, delikatnie zmieniają ubarwienie, czyli jaśnieją, kiedy eksplorują, zwiedzają nowe środowisko, kiedy nie są takie pewne siebie, natomiast ciemnieją wtedy, kiedy właśnie jest, jest komfortowa atmosfera, kiedy znają wszystko wokół siebie. Bardzo ciemne stają się, kiedy coś jest nie tak, brakuje im jakichś substancji odżywczych lub też są w dużym stresie. Także łatwo to rozpoznać. Obserwujcie swoje gekony. Na pewno dużo można wyczytać z tego, jak się zachowują, jak wyglądają.
Dzisiaj opowiedzieliśmy trochę więcej o gekonach, w ostatnich odcinkach o jaszczurkach, natomiast zapraszamy na następny odcinek, w którym dowiecie się więcej na temat węży. Do zobaczenia!